Hej, hej, z tej strony Shasta i witam was w trzydziestym drugim odcinku serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Tu już w poprzednim odcinku tam Bolt coś rozwalił. Tak więc możemy tędy przeskoczyć. Ale tam jest jeszcze jakieś przejście. Chodźmy najpierw tu. Rozwalmy tego. Okej. Okay. Zdobyto punkt umiejętności. Tam się na razie nie dostanę. Do tej esencji. Czy co to jest? Tu można też się dostać. Okej. Ale chyba najpierw pójdę tam w bok. Zobaczyć, co tutaj będziemy mieli. Aha. Echo mocy, czyli
Z tej strony się nie otworzą.
tylko echo.
Dobrze. Wkrótce będziesz służyć nowemu mistrzowi.
Nowy pan. Wewnątrz porzuconego Lucry Hulka Ravy znalazł uśpioną armię. Wystarczyło tylko zaprogramować ją tak, żeby zaczęła mu służyć. Okej, to wszystko, co tutaj mamy. I możemy już się wrócić. Tu coś było. Aha, otworzenie drzwi, a to zamknięte. Okej, to idziemy tędy. I tutaj jest chyba jedyna ścieżka. Wow. Wieżyczki jeszcze z osłoną. Okej, otwórz mi. No i nie ma szans.
Zamknięte.
Co jest? Wow. A. Tędy nie przejdę.
Nic z tego.
Okej, tu mnie nie dosięgnie. Tam nie doskoczę. Wow. Dobra. Próbujmy tędy. Doskoczyłem. I kolejna wieżyczka.
Jeszcze jedna.
Rozkaz, rozkaz, rozkaz.
Oj, nie aktywujcie się. A Bolt jest tam, po drugiej stronie.
Do roboty.
Nie, gdzie jest Bolt?
Rozkaz, rozkaz.
Tu jest echo mocy. Ale tam nie mam jak wejść. Kolejna wieżyczka. Jeszcze jedna. Co jest? Okej, przeszedłem. Myślałem, że tu będzie ta bariera. O, fajnie. Osłaniaj mnie. A po tej ścianie można biec. Aha, tu jest to echo mocy. Okej.
Czas sprawdzić moje dzieło. Droidzie, zabij!
Rozkaz, rozkaz.
Spójrz na moje dzieła. Po, prze po przeprogramowaniu armii z Luke Hulka, tak żeby mu służyła, Rayvis zaczął szukać okazji, aby sprawdzić, czy jego praca przyniosła w pełni pozytywne efekty. Okej, tu mogę wyjść. Aha, tu jest ten skrót, dobra.
Widzę cel. Wykryto cel.
Wow, co on ma za młot? Pierwszy raz takiego widzę.
Całkiem szybki. Wykorzystaj to, Jedi. Blokada. To musiało...
Aj, przed tym nie zrobi, nie zaatakuje.
Co?
Tym! Teraz!
Ej, niepotrzebnie tym użyłem. Ach, za mocne te ataki, żeby tak...
Zwinny jest. Przestań unikać, Łajzo. Trzymam. Zrób miejsce.
<laughs> Przestań atakować, to przestanę unikać.
Pamiętaj szkolenie. Tylko draśnięcie.
Zabierasz nowe znajomości?
O.
Dobrze cię widzieć.
Dzięki za pomoc.
Ciebie również. Ktoś potrzebuje młota tego rozmiaru?
No to jest.
Już na pewno nie.
Miażdżyciel chaosu. Ich ataki są potężne, ale powolne, co daje szansę na zadanie ciosu. Walcz cierpliwie, ostrożnie i szybko się przemieszczaj. Łatwo przed nimi uciec, ale uważaj na uderzenia z wyskoku, które mają spory zasięg. Ostatnio napotkano Koboł, Fort Kachlin.
Nie mogłem znaleźć drogi do turbowindy.
Czy Kalin?
No to poszukajmy razem.
No rzeczywiście mocno atakował tym młotem. A to jest tu. Tu nic nie ma? No zobaczmy. Mógłbym po tym przebiec, ale co mi to da? Dobra, spróbujemy tak. Nie. Źle skoczyłem. Nie. Czemu nie doskakuję? Okej, teraz. Udało mi się. Wcześniej złe wyczucie miałem.
Dobra. I co teraz? Nieźle.
Myślałem, że tu skrót wystrzeli tą linę, ale nie. Nie, to tu można zaczepić tą linę, oto. Właśnie, z tamtego chyba. Dobra, idziemy tędy.
Co to za budowle?
Teoretycznie nazywają się jurty. To kwatery mieszkalne.
Tam ktoś jest.
Widziałem je na Marek dziewięć. Bardzo rzadko jest ich tak wiele.
To chyba jeź jeździec chaosu.
Kwatery mieszkalne? Niedobrze.
Jurty. Jurta to prymitywne miejsce zamieszkania, które może być zaskakująco wygodne, mimo że jest w zasadzie płachtą rozpostartą na palach nośnych. Tę formę schronień do perfekcji opanowali mieszkańcy nomadycznej planety Merk dziewięć.
Piano Jedi. Najwyższy stan zagrożenia.
Tu jest skrót. Aha, to tu. Gdzie te echo mocy było?
Rozkaz, rozkaz.
Koszary jurcie.
Nieprzyjaciele!
Gin!
Tu jest
Nieźle!
skanowanie. To ta, którą widziałem.
Jeźdźcy się tu nieźle rozgościli.
Jurta jeźdźców chaosu. Na pokładzie krążownika klasy Lucrehulk nie było żadnych wygód, ponieważ te okręty przeznaczono dla droidów. Jeźdźcy chaosu potrzebowali jednak miejsca do zamieszkania, więc stworzyli prymitywną, ale znośną wioskę na nadbudowie, nadbudówce statku.
Rozpoznano zagrożenie.
Uuu, tu coś jeszcze.
Się dodatkowa mo-
Okej. Jest.
O, taki miecz to mi się podoba.
<laughs> To zobaczyłaś go z bliska. Okej, tu nic nie ma. To ona... Jak tu nic nie ma, nigdzie nie można przyjść, to co ona po takim małym obszarze tu patrolowała?
Zaprogramowano mi posłuszeństwo. Nie wiem, dlaczego pytałem.
Kontakt!
Tu są.
Chyba mamy towarzystwo. O, o.
Okej. To jest to. Po tej ścianie chyba nie przebiegnę. To oni trenują.
To wystarczy. To przyniesie nam zwycięstwo i chwałę. Zapomnij o chwale. Ja chcę dalej
O, tam jest skrzynia. Ale tędy nie przeskoczę. Może z drugiej strony gdzieś tam wejdę. Echo mocy.
Będą...
Miejsce zamieszkania jest najważniejsze. Choć Lucrehulk nigdy nie miał być wygodnym domem, jeźdźcy byli zdeterminowani, aby by przekształcić pokład statku w miejsce, gdzie można mieszkać i prowadzić wojnę. E, tu nie mam gdzie przejść. I to jest to, że nie mam gdzie iść.
Rozejrzyjmy się tu jeszcze.
W swoim czasie trochę podróżowałaś, prawda? Masz jakieś mądre wskazówki na temat walki z Jedi?
Tam nie doskoczę do tej skrzyni.
Próbowałam unikać walki, ale nie zawsze mi się to udawało. Nigdy jednak nie stawiłam czoła Jedi.
Chociaż spróbujmy.
Pewnie sko-
Wróg jest blisko.
Nie mogłem podwójnego skoku?
Oj, dopadnę cię!
Udało mi się, okej.
Przyprowadzę go.
Korpus. Geonozyjczyk.
Sprytny z ciebie stworek, ha?
Okej. Okej, tu już mogę doskoczyć.
Cel jest tchórzliwy.
Tak, zgadza się.
Niech ktoś inny go dorwie.
Teraz jesteś mój. Nie potrafię. Wybacz. Ja! Cel się broni. O.
Nic ci nie jest.
Ale mi przylała.
Dobra praca zespołowa.
Okej. To tu przeskoczyłem. Tam można wrócić w razie czego. I teraz tu jest ścieżka jakaś. Tam jest ścieżka chyba. Tu jest coś. Najpierw rozejrzę się po bokach.
Gdy już będzie po wszystkim, Kata i ja wreszcie sobie odpoczniemy. W jakimś cichym i spokojnym miejscu. Tak jak kiedyś.
Aha, tu jest zablokowane.
No, prawie.
No tak, jak się skończy, możesz piłeczką gdzieś się zaszyć i odpocząć. Hmm. Tam chyba na dole nic nie ma, bym tam zeskoczył sprawdzić, ale... A w sumie mogę tu wrócić później. Okej. Jest ten hak. No i rzeczywiście tu nic nie ma. A tu na drugiej stronie? Co jest? Podwójny skok tu nie wchodzi? Może muszę szybciej skakać podwójnie. O. Jest coś.
Nieźle.
Odłamki priorytu. Okej. Czyli tu można.
Możesz to zrzucić na dół?
Załatwione.
Idziesz, Cal? Przeciąłem tę linę specjalnie dla ciebie.
Idę, idę. To będzie taki skrót. Tak.
To nie pora, żeby się guzdrać, Cal.
Spokojnie. Czyli tak jak mówiłem, to właśnie tam wystrzeliło i mamy skrót.
Wysłać batalion.
Co znowu?
Co tu jest? O!
Coś tam umie.
Możesz na mnie liczyć, Cal.
Cały zapas droidów.
Pożałujesz ataku na nasz dom. Więcej droidów!
Nie aktywujcie ich.
Więcej!
Chyba to chyba ostatni tu.
Nie okażemy ci litości. Rozerwijcie ich na strzępy, droidy!
A tu jest ten lepszy.
Zostawcie tylko szczątki. Odniosłam obrażenia. Intruz!
Wow. Ten z tym młotem.
Nie złamiesz mnie! Nie umk...
Okej. Tym razem szybciej padł.
<laughs> Dobra, to było coś.
Chyba nas nie lubią.
No chyba nie. Tam można iść, a tu coś mamy? Tu nie przejdę.
Jak myślisz, jak zaginęły te pozostałe kompasy?
Stawiam na Santari Khri.
Poczekaj.
<laughs> Nie żartuj. Jeśli wysłała Z do tego zbiornika z Baktą, być może w tej historii kryje się coś jeszcze.
Zobaczę to tutaj, bo jak tam wejdę, a nagle za plecami mi się zamknie, to już nie przejdę. O, no i dobrze.
Nie mogę otworzyć.
Chwila, nie mogę tego zhakować? Nie. Zablokowane. Dobra, to tej skrzyni nie otworzę. Czyli tędy. Znowu to samo.
Ratujemy Z, uciekamy stąd, znajdujemy Tanalor, a potem... Co?
Ja żyję z dnia na dzień.
Może wymyśl coś z Merrin?
Ma swoją drogę, a ja swoją.
Ta, słyszałem, że Jedi unikają związków.
Zgadza się.
Nie zapomnij, kim jesteś.
Chwila, ja mam tą kozią bródkę?
Co to ma znaczyć?
Przecież ja jej nie ustawiałem.
Zaufaj sercu. Na świecie jest coraz gorzej.
Czemu ją ma?
Życie jest cenne. I szczęście też.
To nie takie proste.
To jest proste. Jeśli widzisz przyszłość z Merrin, to idź w to.
Nie rozumiesz, nie mogę po prostu...
I zostaliśmy oddzieleni.
Boat. Ej, brzękacze! Tutaj! Jeszcze trochę? Idealnie.
Dzięki. Poszukam innej drogi, a ty znajdź droida. I nie zgiń.
Jakiego droida? Aha, Z. Tak, myślałem, że mówił o B D jeden, a ten jest ze mną. Przecież my tu Z, Z poszukujemy. I same drzwi, przejście nam się otwiera. Jakby ktoś chciał nas w pułapkę wciągnąć.
Nie wygląda zbyt zachęcająco.
Tu jest przejście, okej.
Zdaje się, że od dawna tu nikogo nie było, mały. Droidy z węzła w lesie?
O!
Dobra, w takim razie nie tędy.
Ale mnie to wystraszyło. Chyba że tam dołem. No nie, tu nie przejdę nigdzie, to tu. Aha, tu jest zamknięte, czyli w tę stronę. No to wygląda tak, jakby nas chcieli w konkretne miejsce zwabić.
Dagan zniszczy Zee, żeby dostać to, czego szuka. Ma obsesję.
I prawdopodobnie tak jest, że nas próbują zwabić w konkretne miejsce.
Nie powinniśmy zostawiać jej samej. Musimy ją odzyskać.
Że nam drzwi tam zamykają drzwi przed nosem i zostawiają właśnie otwartą ścieżkę, żeby nas prowadziła.
O, o, właśnie.
Jedi.
Rayvis. Co jest?
Odważny jesteś. Tu cię mam. Po co ci to? To są rozkazy Dagana. A to będzie dla mnie.
To musiało boleć. Co jest? Rękę sobie przymocował. I dłoń. A właściwie całe przedramię. Jednak walka z nim. To było mocne.
Brawo, B D.
B D jeden nam życie uratował. Nie no, nie znowu. A, nauczymy się teraz, jak rozwalać te wieżyczki.
Namierzyli nas.
Bardzo ładnie.
Musimy się stąd zmywać.
O.
Sprytnie.
Czasem rozwiązanie problemu leży w nim samym. Każdą sytuację trzeba analizować z różnych stron.
Nieźle. Możemy tak się ich pozbyć. Teraz możemy te przejścia otwierać.
Zawsze starasz się otworzyć mi oczy, co nie, Sir? Wszystko gra, mały.
Spoko, teraz możemy te przejścia otwierać.
Do ciebie.
Ctrl F w górę. Ctrl spacja w dół. Okej. Bardzo nam się to przyda. A? Fajna zdolność. Przyznam.
Okej. To taki szybki zapis.
Pora ruszać.
I teraz gdzie tu iść? W którą stronę? Aha. Możemy sobie podnieść. O, teraz to jest git. A, to tylko na chwilę.
Musimy odzyskać kalibrator. Dzięki niemu zdobędę to, co Kree chciała ukryć.
Tu nie ma nic. Co tu masz?
Idziemy, B D jeden.
Masz coś?
Dzięki, B D.
Hydraulika lądowania. Krążownik klasy Lucrehulk został zaprojektowany tak, aby jego środkowa kula mogła się odczepić i wylądować samodzielnie. Rdzeń statku wyposażono więc w kilka ogromnych podpór, a ich potężne elementy hydrauliczne zajmują mnóstwo miejsca w jego wnętrzu. Jeszcze trzeba pospamiętywać, które w górę, które w dół. Umie tak? Nie. Nie umiem jak na tym. A, mogę. Tak. Okej. Tam nie doskoczę. Może zamiast tu to w drugą stronę bym poszedł. Właśnie.
Co za syf. Cieknące rury, kable na wierzchu. Re- Najwyższa pora.
Wow! Ja tymi mieczami w niego rzuciłem. Nieźle. Nie, wpadłem. Nie. Ale. Ctrl F i szybko. Okej.
Wyjdziemy na górę przejściami serwisowymi. Chyba.
Chwał tam jest! Złożę Rayvisowi hołd. Przyniosąc mu twoją głowę. Już po tobie, Jedi. Stąd już nie uciekniesz.
Ale tą wieżyczkę rozwal.
Koniec!
Wal.
Nie każ mi cię gonić!
No i celuję w innych, zamiast w wieżyczkę. Nie wierzę. To co Cal odwala. Zamiast celować w wieżyczkę, to w ludzi. Dobra, spróbujmy tak.
Woda!
No teraz tą platformę zrzucił. Okej. Ale czemu wcześniej zamiast wieżyczkę zrzucać, czy tą platformę całą, to tych gości powalał. Okej, tu mamy skrót. Okej, to tu się, się wrócimy. Bo jednak trochę nam zjechali H P. Wyleczymy się tu. Damy ten odpoczynek, żeby wyleczyć.
Skup się.
Najwyżej tamtych ożywi. Ale w tym momencie zakończymy sobie też dzisiejszy odcinek. Będziemy kontynuować w kolejnych materiałach, tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam ponownie w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć, cześć.